Nowenna do świętego Franciszka. Dzień piąty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, któryś przez jednorodzonego Syna swego światłem Ewangelii dusze nasze oświecił i na drogę życia wprowadził. Daj nam przez zasługi świętego Ojca Franciszka, najdoskonalszego naśladowcy i miłośnika Jezusa Chrystusa, abyśmy przygotowując się do uroczystości tegoż świętego patriarchy, duchem ewangelicznym głęboko się przejęli, a przez to zasłużyli na wysłuchanie próśb naszych, które pokornie u stóp Twego majestatu składamy. Amen. Panie Jezu Chryste, któryś rzekł: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Daj nam, abyśmy wpatrzeni we wzór świętego Ojca Franciszka, naznaczonego bliznami Twej męki, chętnie dźwigali swój codzienny krzyż i dostąpili owoców Twej zbawczej męki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Święty Franciszku, bądź pozdrowiony. Ciebie Ojczyzna światłem swym zowie, Ciebie za Ojca czczą trzy zakony, za cnót zwierciadło mają synowie. Tyś drogą prawa, wzór obyczajów. Prowadź z niewoli ciała swe dzieci do upragnionych niebiańskich krajów, gdzie światłość Boża na wieki świeci. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do świętego Franciszka. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, niepokalanie poczęta, módl się za nami. Święty Franciszku, światło włoskiej ziemi, módl się za nami. Święty Franciszku, kwiecie łaski Bożej, módl się za nami. Święty Franciszku, wielki naśladowco Chrystusa, módl się za nami. Święty Franciszku, pragnący śmierci męczeńskiej, módl się za nami. Święty Franciszku, piastunie ran Chrystusowych, módl się za nami. Święty Franciszku, znamionami męki Jezusowej ozdobiony, módl się za nami. Święty Franciszku, mocą czynienia cudów obdarzony, módl się za nami. Święty Franciszku, gorejący miłością Bożą, módl się za nami. Święty Franciszku, miłością bliźniego przepełniony, módl się za nami. Święty Franciszku, miłujący pokorę, módl się za nami. Święty Franciszku, wzorze pokuty, módl się za nami. Święty Franciszku, miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Święty Franciszku, krysztale czystości, módl się za nami. Święty Franciszku, dobrami świata gardzący, módl się za nami.
Święty Franciszku, patriarcho ubogich, módl się za nami. Święty Franciszku, żywy obrazie cnót ewangelicznych, módl się za nami. Święty Franciszku, założycielu trzech zakonów, módl się za nami. Święty Franciszku, heroldzie Wielkiego Króla, módl się za nami. Święty Franciszku, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Franciszku, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Franciszku, obrońco wiary katolickiej, módl się za nami. Święty Franciszku, głoszący światu pokój i dobro, módl się za nami. Święty Franciszku, zwycięzco złości świata, módl się za nami. Święty Franciszku, odnowicielu obyczajów chrześcijańskich, módl się za nami. Święty Franciszku, drogowskazie dla błądzących, módl się za nami. Święty Franciszku, lekarzu chorych na duszy, módl się za nami. Święty Franciszku, wielki orędowniku u Boga, módl się za nami. Święty Franciszku, święty nasz Ojcze, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty nasz Ojcze Franciszku, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, któryś ukazał nam wspaniały wzór życia i świętości w osobie Twego sługi serafickiego Franciszka, daj nam, prosimy, łaskę Twoją, abyśmy za jego wstawiennictwem i przykładem przez stałe nawracanie się i czyny pokuty umacniali się w Twojej miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.